Witam w programie... Ty, no dasz wiarę? Nie! Ukrywanie tajemniczych treści, które nabierają znaczenia dopiero po odtworzeniu nagrania wstecz, od wielu lat nurtuje społeczeństwo. Czy to tylko mit? A może to prawda? Czy istnieje dowód na realne zastosowanie tej techniki? Czy zauważyliście, że zadaje wciąż te same pytania, zmieniając tylko formę zdań? Nasza ekipa dotarła do... Nasza ekipa dotarła do wyjątkowo ściśle tajnych i pilnie strzeżonych materiałów. Ciężko w to uwierzyć, ale podobno są autentyczne. Akcja toczy się w dziewiętnastym wieku w Japonii, a bohaterami są konający cesarz O ja nie mogę oraz jego syn To ja dokończę.
Jastejbo, jastejbo. Ejksytuwi pścionorejw. Sztastejbo im przysium. Unis. Ścilowsob od an emeżamen. Ego meniajo! Mewodoran enmych miowcw. Lobmyssan sztyrkuonsk. Enia kerema. Urbodewodoran erszanot. Ejksyt. Tyskie. To nasze narodowe dobro. Amerykanie chcą ukryć nasz symbol w swoim hymnie narodowym. O, ja nie mogę! Nie możemy na to pozwolić. Synu, musisz mi obiecać wierność piwu tyskie. Obiecaj, obiecaj.
Czy Japonia faktycznie ma prawa do polskiej marki? A może to wspomniany naród amerykański ukrył tajemne przesłanie w swoim hymnie? Wstrzymajmy się z odpowiedzią i zbudujmy więcej napięcia. Otóż nasza ekipa dotarła do niezwykle zagadkowego dokumentu. Poprosiliśmy pewnego amerykańskiego teoretyka muzyki i zjawisk paranormalnych o pomoc w odczytaniu tego bardzo tajemniczego materiału.
I'm intrigued.
Jestem zaintrygowany.
The document I'm holding in my hand is an authentic notation of the first unofficial U S A anthem.
Dokument, który mam w ręku, jest autentycznym zapisem nutowym pierwszego nieoficjalnego hymnu amerykańskiego.
Now I am going to read it.
Teraz spróbuję go odczytać.
Ten kraj, ten kraj, silny jest, piwo tyskie, symbol nasz, smakuje jak nektar, dumny jest naród nasz, bo tyskie każdy pije.
Nieprawdopodobna sprawa. Teraz pozostaje tylko jedno pytanie. Po której stronie leży prawda? Czy przedstawione dowody są wystarczające, żeby to stwierdzić? Która jest godzina? Odpowiedzi szukajcie na... Zaraz, o co chodzi?
Pan pójdzie z nami.
Zostawcie mnie! Nie dajcie się oszukać, tylko prawda was wyzwoli! Nawet ta naciągana!